Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałam Was zaprosić na zupę bardzo zdrową, pyszną, zupa szczawiowa. Doceńmy, kochani, nasze polskie, pyszne, zdrowe zupy. Taką zupę zrobicie bardzo szybko, a jest przepyszna. Najpierw potrzebujemy szczaw. Musimy nazrywać sobie szczawiu. Zobaczcie, tu w ogródku ja mam pełno szczawiu. Zrywamy ładne listki. Ale szczawiu. Zobaczcie, ja już nazbierałam cały durszlaczek. Idziemy robić zupę szczawiową. Teraz taki szczaw musimy dokładnie umyć. Po zważeniu ja mam sto siedemdziesiąt gram szczawiu. Myjemy dokładnie. Umyty szczaw przekładamy sobie na jakąś ściereczkę, na czystą ściereczkę wysypujemy. O, te gałązki takie długie obrywamy. A następnie całość lekko ściereczką wysuszymy od nadmiaru wody. Na patelni wrzucamy sobie kawałek masełeczka, rozgrzewamy patelnię i będziemy wrzucać i go podsmażać. Jak go podsmażycie, możecie też wykorzystać i włożyć do słoiczka na zimę. Będziecie mieli do zupki. On za chwilę się zmniejszy. Zobaczcie, już zaczyna się podsmażać. I tak już wygląda nasz szczaw z ogródka. Pachnie. Mm. Bardzo ładnie pachnie. Zobaczcie, szczaw już mamy podsmażony ładnie. Teraz taką zupą, zupę szczawiową możecie zrobić albo na wywarze z kości, albo jeśli gotowaliście rosół, ten wywar z rosołu. Ja tu mam półtora litra wywaru z rosołu. Dolewamy i całość gotujemy. Nasza zupa szczawiowa będzie z jajkiem, więc w międzyczasie możecie wstawić sobie jajeczka i ugotować. Makaron nam się już gotuje. Ja tą zupę niczym nie doprawiam, bo ja ros- zrobiłam ją na rosole, a mój rosół był bardzo dobrze doprawiony. Jeśli gotujecie od podstaw, no to wiadomo, musicie doprawić. Zupa gotowała się około dziesięć minut. Teraz taką zupę możecie przelać sobie przez siteczko albo zblendować. Jeśli nie chcecie tych żadnych farfocli, żeby Wam pływały, to musimy przesiać przez siteczko, przelać. Potrzebujemy garnek, sitko i przelewamy naszą zupę.
Jeszcze ten szczaw trochę przecieramy. I to już nam nie będzie potrzebne, wyrzucamy i zostawiamy samą zupę. A następnie wystarczy zaklepać mąką ze śmietaną. Do garnuszka wlewamy ze dwie łyżki śmietany, takie czubate. Ja mam śmietanę osiemnaście procent. Z jedną czubatą łyżkę mąki. Najlepiej jest użyć trzepaczki. I dobrze wszystko wymieszać. Następnie zahartujemy naszą śmietanę. Żeby ją zahartować, trzeba troszeczkę zupy wlać do garnuszka z mąką i ze śmietaną i wymieszać. W ten sposób zahartujemy śmietanę. I tak zahartowaną śmietanę wlewamy do zupy, mieszając. I teraz stawiamy na gaz. Teraz zupę jeszcze musimy tylko zagotować i możemy podawać z makaronem, z jajeczkiem. Zobaczcie, mi z rosołu zostało troszkę mięsa. Ja poobrywam wszystko od kości i dorzucimy do naszej zupy szczawiowej takie kawałki o mięska. I tak obrane mięsko od kości dodajemy do zupy. I czekamy tylko, jak się zagotuje. Po dodaniu śmietany już się nam zagotowała zupa. Jeszcze sobie sprawdźcie do smaku, czy jest dosyć soli, pieprzu, czy Wam czegoś nie brakuje i możemy jeść. Na talerz wkładamy sobie makaron. Ja dzisiaj ugotowałam muszelki, ale oczywiście jaki tylko lubicie. Do tego jajko. Pamiętajcie, że zupę szczawiową zawsze jemy z jajkiem. I teraz wlewamy naszą pyszną zupę. Mm, pachnie cudnie. No i możecie dodać oczywiście kawałki mięska. Ja mam kurczaka z rosołu. I życzę Wam wszystkim smacznego. A jeśli spodobał Wam się filmik, pamiętajcie o subskrypcji. Będzie mi bardzo miło. A na dzisiaj żegnam się z Wami. Do zobaczenia. Pa!